Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Mateusza.
Chwała Tobie, Panie.
Jezus przyszedł nad jezioro Galilejskie. Wszedł na górę i tam siedział. I przyszły do niego wielkie tłumy, mając z sobą chromych, ułomnych, niewidomych, niemych i wielu innych, i położyli ich u jego stóp, a on ich uzdrowił. Tłumy zdumiewały się, widząc, że niemi mówią, ułomni są zdrowi, chromi chodzą, niewidomi widzą, i wielbiły Boga Izraela. Lecz Jezus przywołał swoich uczniów i rzekł im: żal mi tego tłumu. Już trzy dni trwają przy mnie, a nie mają co jeść. Nie chcę ich puścić zgłodniałych, żeby ktoś nie zasłabł w drodze. Na to rzekli mu uczniowie: skąd tutaj na pustkowiu weźmiemy tyle chleba, żeby nakarmić tak wielki tłum? Jezus zapytał ich: ile macie chlebów? Odpowiedzieli: siedem i parę rybek. A gdy polecił tłumowi usiąść na ziemi, wziął siedem chlebów i ryby i odmówiwszy dziękczynienie, połamał, dawał uczniom, uczniowie zaś tłumom. Jedli wszyscy do syta, a pozostałych ułomków zebrano jeszcze siedem pełnych koszów. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Ewangelia dzisiejsza rozpoczyna się od tego, że Pan Jezus naucza i przynoszą do Niego chorych, niewidomych, chromych, niemych, ułomnych i tak dalej, i tak dalej. Wydaje się, że jest warunkiem koniecznym uznać tę swoją chorobę, to, co we mnie potrzebuje uzdrowienia. To się wydaje być warunkiem koniecznym do tego, żeby przyjść do Pana Jezusa. Pan Jezus w innym miejscu Ewangelii Mateusza, tej, której przed chwilą słyszeliśmy, mówi: przyjdźcie do mnie wszyscy, którzy utrudzeni i obciążeni jesteście, a ja was pokrzepię. On mówi właśnie, uznaj swoje utrudzenie, uznaj swoje obciążenie i wtedy przyjdź do mnie. Bo ktoś, kto uznaje swoją chorobę, uznaje swoją nędzę, uznaje swoją ciemność, no to ten dopiero może przyjść do Chrystusa. Ktoś, kto się dobrze ma, czy wydaje mu się, że dobrze się ma, nie ma, nie czuje tej potrzeby, żeby przychodzić do Zbawiciela, do tego, który uzdrawia nas i który osusza nas, nasze złe, złe łzy.
Jeżeli mogę się czymś podzielić, już w niedzielę troszkę się dzieliłem swoim osobistym doświadczeniem tego, jak Pan Bóg przeprowadził mnie, czy znalazł mnie w ciemności wieloletniej depresji i, i tam mnie dotknął swoim uzdrawiającym dotykiem, to takim ważnym momentem, być może najważniejszym momentem było pytanie, które zadał mi kiedyś mój przyjaciel po bardzo już wielu latach spędzonych w tej chorobie, kiedy już w zasadzie traciłem wszelką nadzieję. I on mnie zapytał: Przemek, czy ty się modlisz o to, żeby być uzdrowionym z depresji? Czy ty się modlisz o to? I ja tak, no aż do tej pory, yy, trudno mi jest mi o tym mówić, bo tak bardzo mnie to pytanie dotknęło. Bo ja sobie tak wtedy myślałem, że dobrze, ja mam tak mało w moim życiu i mam tę jedną rzecz, która wiem, że jest moja, ta moja ciemność. I ty mi mówisz, żebym ja prosił Pana Boga o to, żeby On mi to zabrał. Coś, co w pewnym, w pewnym momencie zaczęło tak naprawdę definiować moją tożsamość. I to pytanie, to pytanie mojego przyjaciela, ono stało się pierwszym momentem, pierwszym krokiem ku uzdrowieniu. Pierwszym krokiem ku uzdrowieniu jest nazwać tę swoją ciemność. Nazwać to, co jest, co jest w moim życiu trudne, to, co jest w moim życiu bolesne. Jak ja idę do lekarza ze swoją chorobą, to jasne, mogę przyjść do lekarza i powiedzieć, żeby mnie uzdrowił, ale dopóki ja mu nie powiem, co mnie boli, no to on może mnie oczywiście wysłać na, na wszystkie możliwe badania, do wszystkich możliwych specjalistów, żeby mnie zdiagnozowali, ale też wiedząc, jak działa Polska Służba Zdrowia, no to wiadomo, jak długo y, trwałby taki proces chodzenia od specjalisty do specjalisty, aż w końcu, aż w końcu ten by mógł nas zdiagnozować. Pierwszym krokiem jest odpowiedzieć na to pytanie, które kieruje do nas Chrystus zmartwychwstały. Pierwszymi słowami, które Pan Bóg, które Chrystus wypowiada, czy zadaje po swoim zmartwychwstaniu, jest pytanie, dlaczego płaczesz? Każdy z nas ma jakiś swój ból, każdy z nas ma jakąś swoją ciemność. I Chrystus chce o tym słuchać. On chce, pyta nas, czy chcesz być uzdrowiony? Co, co sprawia, że płaczesz? Chrystus nigdy nie mówi nam, nie płacz. Do Marii Magdaleny, do której kieruje to pytanie, niewiasto, dlaczego płaczesz? On nie mówi, nie mówi jej, kobieto, nie płacz, nie? Kobieto, nie płacz, co się, co się marzysz? Nie? On mówi, dlaczego, dlaczego płaczesz? Powiedzieć komuś, nie płacz, To jest pewnego rodzaju przemoc. To jest powiedzieć mu, mnie nie interesują twoje problemy, mnie nie interesuje twój płacz, mnie twój płacz yy, sprawia, że ja, ja się czuję niekomfortowo. Natomiast zawsze możemy zadać pytanie, nie? Co, co jest w twoim życiu twoją ciemnością? Co, dlaczego płaczesz? Ja chcę usłyszeć o twoim płaczu. I dzisiaj w Ewangelii widzimy Chrystusa, który, który troszczy się o tych wszystkich, którzy, którzy uznają tę swoją chorobę, którzy uznają swoją ciemność, którzy uznają swoją niewystarczalność. Tutaj uczniowie, oczywiście uczniowie wpadają w taką, w tę pułapkę samowystarczalności. Pan Jezus ich oczywiście troszkę wypuszcza, nie? I mówi, no, że żal mi tego tłumu i nie chcę ich puścić zgłodniałych, żeby ktoś nie zasłabł w drodze. I co robią uczniowie? Uczniowie od razu tak w taki, taki asekurancki sposób mówią, no ale to co my zrobimy, to my teraz nie wiemy co zrobić, nie? A, on, a Pan Jezus chce sprowokować, nie? Że, żeby do, do tego, żeby, żeby oni się zatroszczyli, żeby, żeby zatroszczyli się o tych innych. Bo uczniowie są tymi, którzy w, w pewnym sensie można powiedzieć, czy apostołowie są tymi, którzy, yy, o których troszczy się Jezus. I oni będąc yy, zatroszczonymi, nie wiem czy tak się mówi, ale oni są już zatroszczeni i Pan Jezus prosi ich o to, żeby zatroszczyli się o innych. Mówi, ja dotknąłem was już swoim uzdrawiającym dotykiem i teraz to jest wasza konkretna odpowiedzialność, żebyście wy dali siebie innym. Że to, że jeżeli my przeszliśmy przez, przez jakąś naszą ciemność, to nie po to, żeby teraz siedzieć, siedzieć i się z tego cieszyć, ale po to, żeby być narzędziami zbawienia w rękach, w rękach Pana Boga. Bo są pewne słowa, które tylko ja mogę powiedzieć, słowa kocham cię, słowa jesteś dla mnie ważny, bardzo wiele od ciebie otrzymałem. Są pewne gesty, które tylko ja mogę wykonać, pocałunek, przytulenie kogoś, to jest w trudnej sytuacji. Są pewne emocje, które, które tylko ja mogę przeżyć. I Pan Bóg sobie bez nas nie poradzi. Pan Bóg sobie nie poradzi bez tych siedmiu chlebków i tych pięciu rybek, które, które chce, żebyśmy mu dali. Nawet jeżeli to jest wszystko, co mamy. To nasze mało, a my mamy naprawdę mało. My tak bardzo chcemy tak, tak pilnie tego strzec, tego, tego naszego maleńkiego, tej naszej maleńkiej takiej paczuszki, nie? Z tymi, z tymi chlebkami, z tymi rybkami, żeby czasem nam ktoś tego nie zabrał, żeby, żeby Nawet jeżeli, no właśnie, to jest, to jest coś takiego, co nie pozwala mi się ruszyć, nie? To są bardzo często takie rzeczy, które, które gdzieś nas tam spowalniają, ale my nie chcemy się tego pozbyć, bo tak mówimy, no dobrze, cho- chociażbym miał to jedno takie, tę jedną taką swoją rzecz. A Pan Jezus mówi, no właśnie, oddaj mi również tę jedną swoją maleńką rzecz, bo jeżeli ty mi to oddasz, to ja z tej maleńkiej rzeczy będę mógł zrobić dużo, bardzo dużo. No i ten, to ten moment takiego również uznania tej swojej nędzy, takiej swojej, swojej ciemności, swojej trudności, to jest, to jest pierwszy krok ku uzdrowieniu, ku, ku zbawieniu, ku temu, żeby otworzyć się na to zbawienie, które przyszedł dla nas przynieść Pan Jezus. Simone Weil, jedna z takich wielkich mistyczek dwudziestego wieku, francuska, żydowskiego pochodzenia, ona kiedyś powiedziała taką rzecz, że opuszczenie, w jakim zostawia nas Pan Bóg, jest Jego sposobem pieszczoty. Opuszczenie, w jakim zostawia nas Pan Bóg, jest Jego sposobem pieszczoty. To znaczy, ja w tym opuszczeniu ja, ja odkrywam właśnie, że ja sobie sam nie mogę poradzić. Ja sobie sama nie poradzę. Ja rozpaczliwie potrzebuję Pana Boga w moim życiu. I, i to, to jesteśmy w stanie odczuć tylko, jeżeli uznamy tę swoją ciemność. I tak już na zakończenie, też na zakończenie tych rekolekcji, um, chciałbym przeczytać fragment takiego poematu napisanego przez angielską poetkę. On później był, ten poemat, zostały skomponowane do niego słowa. To jest taka anglikańska kolenda, teraz bardzo piękna. In the Bleak Midwinter, jeżeli ktoś chciałby sobie posłuchać. I w każdym razie ta poetka pisze tak. Co mogę mu dać? Co mogę mu dać, taki biedak jak ja? Gdybym był pasterzem, dałbym mu baranka. Gdybym był mędrcem, zrobiłbym swoje. Ale to, co mogę mu podarować, to moje serce. Mogę, jedyne, co mogę Panu dać, to jest moje serce, żeby, żeby On przyszedł do niego i w nim zamieszkał, żeby, żeby to On rozświetlił te moje ciemności, żeby to On wyciągnął mnie z tego, z tej nędzy, w której ja żyję, której czasem być może, no właśnie, ja, ja chcę tak strzec tego wszystkiego, co ciemne i nie pozwalam, i, i ja jestem tym, który, który nie pozwalam Panu Bogu, żeby, żeby rozświetlił te nasze ciemności. Jeżeli przez te trzy dni czy przez cztery dni tutaj prosiłem o to, żeby odważyć się i zaufać ciemności, no to właśnie to, to nie jest po to, żeby, żeby żyć w tej ciemności, ale po to, żeby oczyścić się, żeby otworzyć się na to wielkie światło, którym jest Chrystus, który przychodzi po to, żeby, żeby pokazać nam, że tylko On jest tym, który jest w stanie rozświetlić wszystkie ciemności naszego życia.